Treningi E M S na bazie elektrostymulacji. E, Jest to nowatorskie podejście w Polsce, bardzo popularne na zachodzie Europy. Trening dwudziestominutowy, gdzie aktywizujemy wszystkie partie w ciele. E, Jest to odpowiednik, e, trzech godzin spędzonych na siłowni. E, Możemy ćwiczyć na to dwa razy w tygodniu i tylko dwa razy w tygodniu, ponieważ okres regeneracji mięśniowej jest, e, dłuższy i zastępuje nam to całkowicie ćwiczenia fitness. Możemy się na tym rehabilitować, uzupełniać swój trening na przykład w sporcie zawodowym. Jest to przyszłość branży fitness.